All his worries can add one day to his life, one inch to his stature?
Któż z was, choćby nie wiem jak chciał, może przedłużyć swoje życie, dołożyć do niego choć chwilkę?
So don't concern yourself so much with the means of life, what you shall eat and drink,
Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać.
or with your bodies, and how they should be clothed.
Czyż życie nie znaczy więcej niż odzienie?
Life is more than clothing. Consider the birds of the air.
Przypatrzcie się ptakom w powietrzu.
They do not sow or reap or gather into barns, but our heavenly Father feeds them.
Nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi.
Will he not all the more feed you?
Czy wy nie jesteście ważniejsi niż one?
Are you not worth more than they? Consider the lilies of the field.
Przypatrzcie się liliom na polu. Nie pracują ani przędą.
They do not spin. They do not weave. But not even Solomon in all his glory was so arrayed as one of them.
A nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich.
Now, if God so clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow thrown into the fire, will he not all the more clothe you
Jeśli więc ziele na polu, które dziś jest, a jutro do ognia zostanie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, małej wiary?
who have so little faith? Therefore do not ask,
Nie pytajcie więc, co będziemy jeść
what shall we eat? What shall we drink?
i co będziemy pić,
How shall we dress ourselves?
czym będziemy się przyodziewać, bo to wszystko poganie zabiegają.
It is only the faithless who set their hearts on these things. You must first seek the kingdom of God and its righteousness, and everything will be added freely unto you.
Najpierw musicie szukać Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane.
So do not be anxious about tomorrow.
Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie.
Tomorrow will be anxious for itself. Let the day its own trouble be sufficient for the day.
Dosyć ma dzień swojej biedy.